AmaR Translations, tłumaczenia specjalistyczne dla firm. Tłumaczenia specjalistyczne bardzo szybko stały się elementem oferty tłumaczeń dla firm naszego biura. Zrozumieliśmy, że otwartość współczesnego świata poszerzyła możliwości naszych kontaktów zagranicznych i spowodowała potrzebę rzetelnego tłumaczenia z zakresu wąskich dziedzin specjalistycznych, jednym słowem takich, w których nie może być miejsca na pomyłkę i najmniejsze niedociągnięcie. Wychodząc naprzeciw potrzebom naszych klientów, stworzyliśmy ofertę, która sumuje pracę tłumaczy specjalistycznych o wysokich kwalifikacjach i krótki czas potrzebny na wykonanie zlecenia. Drugie imię naszej oferty to jakość. Co tłumaczymy? Na to pytanie możemy odpowiedzieć jednoznacznie tylko w przypadku, jeśli chodzi o teksty specjalistyczne przetłumaczone do tej pory, ponieważ dziedziny i tematyka naszych tłumaczyć stale się poszerzają. Impulsem są życzenie i potrzeba naszych klientów. Dotychczas tłumaczyliśmy teksty specjalistyczne między innymi z zakresu medycyny, prawa, reklamy. Czekamy na więcej. Nieważne, czy mamy do czynienia z dokumentami medycznymi czy wielostronicowymi dokumentami sądowymi. Nie straszna nam ekonomia ani żadna ilość załączników. Kto pracuje w taki sposób? Tylko profesjonaliści. Do pracy nad każdym tekstem specjalistycznym zostaje zwołany zespół osób posiadających adekwatną wiedzę i doświadczenie, których efektem pracy będzie tłumaczenie poprawne pod kątem merytorycznym, stylistycznym i, na prośbę klienta, identyczne graficznie. Każde tłumaczenie dla firm traktujemy indywidualnie. Sposób na pułapki tłumaczeń specjalistycznych. O jakie pułapki chodzi? Jedną z największych z nich jest słownictwo specjalistyczne, które może stanowić wysoką, a nawet nie do przejścia, poprzeczkę dla zrozumienia takiego tekstu, a następnie przetłumaczenia go. Kluczem nie jest jednak sięgnięcie po słownik i przełożenie słowa na słowo, nie tak działa nasz język. Najbezpieczniej jest zaufać ludziom, którzy w codziennej pracy posługują się potrzebną do tłumaczenia terminologią, a w słowniku ją potwierdzą. Współpraca ze specjalistami w danej dziedzinie jest czystą przyjemnością, a jednocześnie gwarancją poczucia bezpieczeństwa o merytorykę tłumaczenia. Kolejny plus, oczywiście czas, który idzie nieodłącznie z wysoką jakością tłumaczenia. Jeżeli szukają Państwo solidnego i doświadczonego biura tłumaczeń w celu uporania się z problemowym tekstem specjalistycznym, zapraszamy do kontaktu z nami. Odpowiemy na wszystkie pytania i doradzimy najlepsze rozwiązanie w kwestii tłumaczenia specjalistycznego. Polecamy Państwu profesjonalne tłumaczenia dla firm.